Yo, Skrill, drop it hard. Cyrus says, chillin' in Kyoto Grand with my man Skrill. Chain smoking nicotine, say fuck a fast deal. We got that white girl, so we make those.
Siemanko, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem MrRafaello22 i dziś pokażę Wam w moim poradniku, jak postawić dedykowany, czyli krakowany serwer, czyli po prostu na chłopski rozum taki, do którego mogą wszyscy się podłączyć, nawet nie mając oryginalnej gry. Jak postawić właśnie taki serwer do gry Call of Duty United Offensive Multiplayer. A więc, co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli zainstalować Call of Duty i Call of Duty United Offensive, czyli dodatek właśnie do Call of Duty. Jeżeli to zrobimy, wbijamy sobie na linki, które podam w opisie i musimy zainstalować patch do United Offensive, żeby nam spatchowało do wersji 1.51. A więc pobieramy sobie go i instalujemy. Gdy to zrobimy, pobieramy sobie, wbijamy tutaj na link do mojego chomika i odszukujemy sobie taki plik, wersja 1.51 Private Windows Server Fix Call of Duty United Offensive. Pobieramy sobie to, klikając tutaj i to by było do pobrania tutaj na tyle na razie. Gdy sobie to pobierzemy, odpalamy sobie to i wbijamy sobie tutaj i jak widzicie, tu mamy dwa pliczki. A więc odpalamy sobie teraz już po prostu folder, tam gdzie mamy zainstalowane Call of Duty i sobie te pliczki przeciągamy i czekamy, aż nam się tutaj rozpakuje i podmieni. Ja nie będę tego robił, ponieważ wszystkie już mam podmienione i w ogóle wszystko już mam tutaj zrobione. A więc tutaj na tyle. Przechodzimy sobie teraz do gry. Ok, jak widzicie, jesteśmy w grze. Tam Wam zapomniałem powiedzieć, że grę odpalamy właśnie tym skrótem, co my podmienili, czyli Call of Duty United Offensive Multiplayer. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, też mam wersję .1.51. Musicie wszystko zrobić, aby właśnie grę doprowadzić do tej wersji. Teraz pokażę Wam, jak wszystko skonfigurować, a więc idziemy sobie w Multiplayer Options i tu ustawiamy sobie nasz nick, czyli nazwę. Tu zostawiamy wszystko tak, jak je mam. I tutaj najważniejsze, będziecie mieli to Allow Downloading na No, to dajemy na Yes. To jest bardzo ważne. Oczywiście grę mam piracką, jeżeli by się ktoś pytał, bo to jest właśnie dla pirackiej gry stworzony poradnik, a więc idziemy sobie w Start New Server I tutaj, jak widzicie, ja mam tutaj jakieś dodatkowe mapki, bo tam grałem na serwerach, to się ściągały, wgrywały. O, dam na przykład FOI mapkę. Co najważniejsze tutaj, o, wszystko sobie ustawiamy jak chcecie. I tutaj dajemy Punkbuster na no. Tutaj ustawiamy sobie wszystko to pure yes. I nazwę tutaj tryb, na przykład dam sobie bas. O, i najważniejsze, musi być ustawione na dedicated internet. I klikamy start. Ok, jak widzicie, wywaliło nas do pulpitu i pokazała nam się taka konsola. Teraz posługujemy się albo strzałkami na klawiaturze, klikając w górę, albo myszką i szukamy sobie, pomalutku sobie idziemy i zaraz Wam powiem, czego szukamy. I szukamy sobie takiego czegoś. Opening IP socket, localhost i to jest po prostu port, a hostname, tutaj wszystko takie pierdoły. Co nas interesuje? Interesuje nas IP, czyli to co zaznaczę, i interesuje nas nasz port, czyli to. Za każdym razem, kiedy będziecie stawiać serwer, to IP będzie się Wam zmieniało. Albo raz się Wam zmieni, albo czasami pozostanie takie same. To jest po prostu w zależności od komputera, od internetu. A więc to IP sobie zapisujemy, czyli 89 228 184 59 i później dajemy dwukropek i 28960. Ja Wam to pokażę na przykładzie gry. A więc to sobie zapisujemy i przechodzimy sobie teraz do gry. A więc uruchamiamy sobie jeszcze raz Call of Duty United Offensive, a tę konsolę zostawiamy tutaj włączoną. Ok, gdy już jesteśmy w grze, wciskamy sobie tyldę, czyli ten klawisz pod Escape'em, aby wywołać konsolę i wpisujemy sobie coś takiego właśnie, żeby się połączyć na nasz serwer, czyli connect, spacja i tam właśnie to IP naszego serwera i port, które żeśmy zapisali, czyli 89.228.184.59 dwukropek 28960. W moim przypadku jest to takie IP, wy macie na pewno inne. I ten kolega, który chce się podłączyć na wasz serwer, czy wasz znajomy, czy nie wiem, z kim tam będziecie grać, też właśnie robi to wszystko właśnie, czyli odpala sobie grę, bo serwer już stoi na komputerze kolegi i wpisuje sobie connect i IP właśnie serwera i dajemy enter. Jak widzicie, nie ma problemu z połączeniem, od razu awaiting game state wczytuje nam nasz serwer. Mapka FOI, taką właśnie jak my zahostowaliśmy, tryb Base Assault, mój ulubiony. Jeżeli lubicie też ten tryb, piszcie w komentarzach. Ok, jak widzicie, jesteśmy w grze. Wybieramy sobie drużynę, mamy pełno broni. Może być ta.
Jak widzicie, mecz startuje, ponieważ na serwerze jest mój kolega Ahmed Ali, którego zaprosiłem, by pokazać Wam, że serwer chodzi i każdy może na niego wbić. A więc pozdrawiam naszego właśnie tutaj kolegę, życzę Wam miłej gry, dużo fragów. Wszelkie pytania kierujcie w komentarzach. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.